Witam serdecznie. Niestety trochę zepsuło mi się nagranie. E, otóż nie nagrało mi się, jak poszedłem rozmawiać z kupcami o cenie zapolowania na Keirana, na tego potwora. Udało mi się wynegocjować wielką, większą stawkę poprzez zastraszenie, bo z początku nie chcieli się zgodzić. Później poszedłem porozmawiać z tym elfem, z którym miałem rozmawiać. Zaraz znajdę dla was, jak ten elf się nazywał. Eee... Cedric, z elfem Cedriciem. Cedric nie mówił za ciekawych rzeczy, ale ogólnie powiedział, że jakiś czas temu ten Keiran zniszczył most i statek i żebyśmy się przy nim spotkali. No i na mapie właśnie widzieliście, gdzie to jest.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Jeśli to Keiran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
Także wybaczcie mi, że to się nie nagrało, ale jakiś błąd miałem, którego nie zauważyłem od razu. Gdzie ona jest? Szła przede mną, nagle zniknęła. W ogóle według najnowszej książki e, o Wiedźminie, Rozdroże Kruków, Geralt jest młodszy niż dotychczas sądzono. A w Wiedźminie trzy zrobili z niego już, no, dość staruszka. I dlatego teraz nawet w czwórce pewnie dlatego Ciri będzie główną bohaterką. A szkoda, bo skoro się okazuje, że Geralt jest młodszy niż wszyscy myśleli, również twórcy Wiedźmina trzy, no to może się okazać, że jeszcze dużo gier mogli z nim zrobić. Szkoda.
Dobrze, że jesteś.
No dobrze, dobrze. Ślady. Też je widzę.
Widzisz te ślady?
Tak, paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
Dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jesteś.
Znów medalion.
Tam coś jest. Aha. Dobrze. Może Triss, raczysz mi pomóc.
Wow, wow, wow. Przyznam się, że w Wiedźminie Trójce też czasem utopce sprawiały mi problemy w takich dużych grupach.
Utopcy?
Mmm, starzy znajomi.
Łezka się w oku kręci, co?
Poszukajmy śladów Keirana i wynośmy się stąd.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań. On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz. Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
Mutant.
A skąd wniosek, że umiera? Ja też jestem mutantem.
Komórki z wydzieliny, którą badałam, mają podobny charakter do komórek rakowych. Są pod pewnymi względami sprawniejsze od reszty, ale wymykają się spod kontroli organizmu. Powstaje czerwona tkanka. Wygląda bardzo nieprzyjemnie.
Biedactwo.
Chcesz usłyszeć, co tak naprawdę wyróżnia mutantów?
Jasne.
Zmiany, które zaszły w twoim organizmie, wymagają tysięcy lat przystosowań. Przystosowania są wynikiem błędów w genach, czyli mutacji, które powodują, że organizmy stają się sprawniejsze. Jeśli mutacje dokonują się na przestrzeni wielu lat, dumnie mówimy o doborze naturalnym i ewolucji. Jeśli zachodzą w krótkim czasie, w jednym organizmie, mamy do czynienia z mutacją.
Ma to sens.
Fascynujące. Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru trudno będzie zabić Keirana.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam?
Mhm.
Do zobaczenia.
Geralt nie lubi portali, więc pewnie dlatego nawet mu nie zaproponowała. A rozejrzymy się tu. Dlaczego nie, prawda? Mhm.
Dziennik kapitański i raport kapitana. Dziennik. Ekspedycja okazała się sukcesem, który zadowoli zarówno władze uniwersytetu, jak i hojnego króla Foltesta. Szczególnie zadowolony wydaje się być Oswen. Nigdy nie widziałem, żeby czarodziej skakał do góry z radości. Oswen, czyli czarodziej, zbuntował załogę, rozdając znalezione kosztowności, artefakty postanowił zatrzymać dla siebie. Na szczęście foltestowa piechota morska pozostała lojalna. Na wysokości Vergen doszło do potyczki, w której zatopiliśmy Dedrin. Mimo to musieliśmy uciekać, wciąż atakowani przez harpie przyzywane zaklęciem Oswena. Harpie w Wiedźminie trzy, ciężkie przeciwniczki. Czar Oswena wciąż ma moc przyciągania potworów, mimo że czarodziej poszedł na dno, żołnierze dzielnie dają opór. Heh. Czarodziej poszedł na dno. Kończę pracę nad raportem dla Oxenfurtu, w którym podsumowuję wyniki badań i wskazuję miejsce zatonięcia Dedrin. Już prawie jesteśmy w domu. No, prawie. Oxenfurt to uczelnia, w Wiedźminie trzy znana bardzo. Kopia dziennika kapitańskiego. Jest to dokładna kopia dziennika. Na wierzchu starannie napisane jest do rąk własnych jego magnificencji rektora Uniwersytetu w Oxenfurcie. Proszę dostarczyć za pośrednictwem Królewskiej Poczty.
Kto we Flotsam korzysta z królewskiej poczty? Mógłbym to podrzucić.
Czekajcie, czekajcie. Zadania. Z tego co widziałem. Mhm. No właśnie, muszę znaleźć cieniokost. No dobra, to jest wrak statku.
Czy jest gdzieś wrak drugiego statku? Na mapie nie ma zaznaczonego. No, więc pewnie nie ma. No dobra, trzeba wracać, nie będę was tym przynudzał. Także widzimy się, jak będę rozmawiał z elfem Cedriciem, spytam go, gdzie mogę znaleźć składniki do tego eliksiru mangusta. Swoją drogą często o tym myślę, ale nie powiedziałem nigdy tego na głos. Wkurza mnie tutaj takie bieganie cały czas yy, z punktu do punktu. Ani nie ma konia, ani nie ma szybkiej podróży. Mega męczące. Biegłem tam, żeby biec z powrotem. Takie sztuczne wydłużanie gry. Mogłem przejść przez ten portal przecież. Eee, Stris. No bo nie wiem, mogła mnie gra po prostu przenieść tam do niego automatycznie, gdzieś do wioski. A nie, teraz muszę lecieć. No sztuczne wydłużanie czasu gry. Także tak, brakuje mi szybkiej podróży z Wiedźmina trzy i z innych gier. No ale trudno. Dobra, już prawie jestem u Cedrika, także już nie będę wam pauzował znowu. Co jest? Zgubiłem się? Nie zejdę teraz na dół? O, te ścieżki też są dziwne. Da się tu zejść? No nie da się tu zejść. Co za dziadostwo. Dobra. Tu stał Cedric na tej platformie. Ciekawe, czy go tu znajdę. Jak nie, to się zdenerwuję, ale chociaż wam pokażę, gdzie znaleźć Cedrika. Bo mi się to nie nagrało niestety, jak do niego szedłem za pierwszym razem. To chyba nie on.
Ostrożnie tutaj!
Gdzie tam nie ma tu Cedrika?
Dobry. W oczach mi się mieni od patrzenia na las.
Cieniokost muszę znaleźć. Ale zaraz, a może mam już cieniokost, przecież ja już całą mapę zwiedziłem. Zaraz zobaczymy. Alchemia.
Jak się nazywało to, co ja miałem stworzyć? Mangusta. Dobra, sorry. Jeszcze raz alchemia. I mangusta gdzie jest? Mam! Mam cieniokost. No ja tutaj się zastanawiam. Odszukaj cieniokost lub ruszaj z Sheilą na Keirana. A po co mi cieniokost, jak już znalazłem, nie? No dobra, czyli idziemy z Sheilą na Keirana. Zobaczę jeszcze z questy, jak tu stoimy z questami. To jest główny, to jest główny. Tego nie zrobię, bo nie wiem jak. W pokera grać nie zamierzam, czy tam w kości. Tego nie zrobię, bo nie mam języka. To jest główny quest. Rzeka tajemnic. Znajdź skrzynię służącą. Aha, no to tak, to u tego dowodzącego Flotsam to zrobię. Cenę już zrobiłem, a to... Wypij eliksir tuż przed walką. No to muszę pamiętać.
Co mu dwa miecze?
Myślicie, że będę pamiętał? Myślę, że nie. Ciekawe, ile trwa działanie tego eliksiru. Jak bardzo tuż przed walką muszę go wypić. Dobra, wszystkie questy mam ogarnięte, mogę iść do Sheili. Ona pewnie jest w swoim pokoju. Sprawdzimy to. No cześć. Co tam chce siedzisz?
Kartka zapisana drobnym maczkiem. Co tam Sheila napisałaś na tej kartce? Bez wątpienia jest to Keiran, to samo stworzenie, o którym mówią doniesienia sprzed lat. Oferta miejscowego księgarza była zaskakująco bogata. Wtedy trzeba było go zabić. To już ja od siebie dodałem. Dokonałam też wizji lokalnej. Potwór większy niż sądziłam. Prawdopodobnie nie dam mu rady w pojedynkę, chyba że pogłębię studia, na to nie mam czasu. Wiedźmin? No i pojawił się Wiedźmin. Cześć.
Jakieś postępy?
Jeszcze jak?
Triss twierdzi, że Keiran powstał dzięki magii.
Ma rację. Coś tak wielkiego nie mogłoby żyć w tych wodach. Wygląda mi na efekt jakiegoś przykrego eksperymentu. Rośnie w błyskawicznym tempie i pewnie tak samo szybko się zestarzeje.
Dowiedziałaś się, skąd wziął...
Nie próbowałam.
Czyli wiesz, że stworzył go czarodziej.
A, już,
Skąd wiesz?
Nie wiem.
już miałem tą rozmowę. Ech, jestem gotów? Jestem gotów, tak mi się wydaje.
Mam już wszystko, chodźmy.
Doskonale, ruszajmy. Gotowy?
Wydaje mi się, czy się umalowałaś.
Wszyscy mamy jakieś rytuały.
Przykro mi, Keirany nie rozpoznają kolorów.
Mhm.
Zakończmy ten temat, Geralt. Czas wywlec potwora z wody.
Masz jakiś plan?
Ja zawsze mam plan. Nie daj się pożreć, a już niedługo będziemy bohaterami.
Postaram się.
Zejdź na dół. Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Uważaj. Nawet na lądzie będzie cholernie niebezpieczny.
Mam zejść na dół, tak? Którędy? Tędy przecież nie zejdę.
Zejdź na dół. Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Uważaj. Nawet na lądzie będzie cholernie niebezpieczny.
Nie no, tędy nie zejdę. Właśnie, grę trzeba zapisać. W ogóle nie zapisałem gry od trzech godzin chyba. No dobra, tędy nie zejdę. Pewnie tutaj z... Jo, z Triss tędy szedłem. Tak, pamiętam, żeby wypić eliksir. No dobrze, moi drodzy, ale niestety walka z Keiranem dopiero w kolejnym odcinku. Także pozdrawiam gorąco, dziękuję za uwagę i do zobaczenia!